Siemandero, czy chcesz wyhaczyć za darmo złoto do gry World of Tanks? Jeśli tak, to weź udział w konkursie, który organizuję. Wziąć udział może dosłownie każdy. Wystarczy zrobić cztery rzeczy, a mianowicie zostaw kciuka w górę pod tym filmem. Drugim krokiem do wygranej w losowaniu jest zasubskrybowanie mojego kanału na YouTube, klikając w ten oto przycisk. Następnie odszukaj mnie na Twitchu o takiej samej nazwie Plutonowy Stachu lub po prostu kliknij w tą ikonkę Twitch. Dla zainteresowanych jest jeszcze tutaj Facebook oraz Discord. Gdy już będziesz na moim profilu Twitch, wystarczy zaobserwować mnie, klikając w ten oto przycisk. Ostatnim już krokiem, by sięgnąć po wygraną, jest zostawienie komentarza pod tym filmem. I w taki oto łatwy sposób możesz zostać wybrany spośród wszystkich komentujących ten film. Losowanie odbędzie się w sobotę, a do wygrania jest pięćset złotych monet do gry World of Tanks. Znajdą się osoby, które pomyślą, że pięćset to niewiele, ale mieć pięćset, a nie mieć pięćset za darmo? Myślę, że warto mieć pięćset. Zapraszam również wszystkich chętnych do śledzenia mojego profilu na Facebooku Plutonowy Stachu. Wrzucam tam informacje na temat nowych filmów oraz konkursów, także zachęcam wszystkich do śledzenia. W opisie tego materiału będą również linki do mojego Twitcha, Facebooka oraz Discorda. Cóż tu więcej powiedzieć? Życzę Wam dużo szczęścia w losowaniu. Dzięki za oglądanie. Na razie.